Nie no, ewidentnie myślę, że powinniśmy zrobić sobie jakąś bazę.
I ja myślę, że jest to świetne miejsce.
No nie wiem, bo już k***a trzy obok nas wokół nas biegają.
Ale patrz, mamy tu punkt strategiczny, pan. Z- zablokujemy tu przejścia i będziemy pobierać opłaty. Ty, dwa kolejne bambo, bambusy tu biegają.
Raz, dwa, trzy. O cholera, jestem w...
E, dlaczego mój plecak leży na podłodze? Jestem uwiązany.
Eee, przyszli koledzy.
Okej, rozumiem.
Mi to się podoba k***a ten... Mm, czy jak ty miałeś? Kelvin mi się podoba. Jak pierdala, jakby naprawdę miał mieć zajebi i mega zajebistą wypłatę.
No nawet bułki nie dostanie.
No właśnie, on nawet k***a żarcie nie dostanie, bo sami nie mamy.
No i fajnie jest zrobione niszczenie drzew w tej grze.
Mordo, chodź zobaczyć coś lepszego k***a od, od niszczenia drzew.
Czekaj, ja tu chatę drewno przynoszę. Co by się nie zmarnowało.
Nasza postać też jest naprawdę k***a, jakimś strongmanem zasranym. Jakby chodź zobaczysz k***a to.
Tylko nie wiem, jak to będzie wyglądało z twojej perspektywy.
Co?
Zobacz, leżę tak, ten, muszę jakoś go podnieść, co nie?
Mhm. O kurka.
<laughs> On po prostu w locie, kurwa, jedną ręką jebnął siekierą i jeszcze od razu rozjebał, co nie?
Jedną rękę.
No, kurwa, Kelvin, ci powiem, że się napracuje troszeczkę. Za dalsze głodowanie, kurwa, to jest najlepsze. Bo ja tu chcę taką ładną, piękną hacjendę, kurwa, wybudować. Ale do takiej ładnej, pięknej, kurwa, hacjendy to naprawdę od chuja potrzebuję.
Ty Kelvin, ty złodzieju.
Co ci Ke- Kelvin odjebał?
Zabiera drewno z tej dziury i ci przynosi.
<laughs>
On mu się nie chce tego rąbać, on to po prostu przynosi ode mnie.
Wiedziałem, a coś mi nie pasowało, że on kurwa z, z, tej, z tej mańki przynosi.
No ja tak kurde widzę, że w ogóle drzew tak dużo tu jest. I co, cały czas mi drewno umyka z tej dziury.
<laughs> Kurwa, Kelvin Sigma.
Coś wyczuł, że kantujemy na wypłacie, to teraz on kantuje z robotą.
Nie no, teoretycznie nie kantuję na tej robocie, którą mu zleciłem.
Dzia- Kelvin przyszedł mi zamiast już drewno z tej dziury wybierać, to zebrał to, chciał zebrać to, które przed chwilą ściąłem. Ty kurwa. O, zabiłem go przez przypadek.
Kelvina czy...
Kelvina. Zaatakował mnie od tyłu, jak drzewo rąbałem. Kelvin się zbuntował.
Jak Kelvin, jak Kelvin dopiero co wraca.
<laughs> No muszę na kogoś zgonić winę, no nie.
A, no tak, tak. Ale przez chwilę myślałem, że naprawdę zaczyna wracać. <laughs> Już mówię, o ty dziadu.
O kurka, tu cała familia przyszła. O, jeszcze dostałem...
O, dzida.
Dostałem w, włócznię w serducho.
Gdzie cała familia? O czym ty mówisz? Ja to nikogo nie widzę. O, faktycznie! Ale mi... Co za kibol!
Ty, ja faktycznie nikogo nie widziałem i nagle się odwracam, a gościu mi <laughs> kijem w oko wywala.
Kur...
Raz, dwa, trzy. Ło, cholera, faktycznie cała familia. Jeszcze na drzewo się... No... Tomku.
Co?
Wiesz, co ci powiem tak symbolicznie?
Mhm.
Że jesteśmy w dupie.
Ty jesteś w dupie.
Czemu tylko ja?
Wstawaj, gówniarzu. Musimy dom odbić. Na dołek z kolejnym. Dobra, jest tu jakiś kolejny?
Coś słyszałem.
Tam coś szczeka.
<laughs> Właśnie, właśnie słyszałem, jak coś szczekło.
A, to Kelvin wrócił. Z drewnem.
Nie wierzę w niego! Ile on tego wy... Co jest? Ile on ma tego drewna? <laughs>
Bo on ma jakieś sekretne źródło tego drewna. Dobra, chyba już tu nie wrócą. Chodź spać. Dobra, przynajmniej tyle dobrze, że nie umierasz tutaj z głodu ani ze spragnienia.
Panie znowu... Jeszcze poszedł i, i, i później, po tym jak wrócił, co zrobił jako pierwsze? Kurwa mać. Tomek, uważaj, bo drzewa rozwalają budowlę.
Serio?
Tak, właśnie mi rozwaliłeś kawałek domu. Co zrobił Kelvin jak ten? Eee, <laughs> jak, jak wrócił po swojej wyprawie?
Mhm.
Poszedł do dołku. E, ale mi piskło tą kłodę.
Ty, bo deska ci poleciała.
To ten, to poszedł y, po... Poszedł, poszedł, poszedł po... Po, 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 po... Yy, kawał drogi po deski, po kłody i później poszedł do ciebie do dołu i <laughs> zaczynać teraz na nowo zabierać te kłody, co zbierałeś. On ci po prostu dał czas, żebyś więcej ich uzbierał.